Dziękuję bardzo Państwu za uwagę. Moje nazwisko Maciek Pyrka i jestem pracownikiem KOBiZE. Jednocześnie pracuję w Centrum Analiz Klimatyczno-Energetycznych. Chciałem kilka słów powiedzieć na temat dyrektywy ETS, celów redukcyjnych i tego, co możemy zrobić, albo to, co nam się wydaje, co się stanie w przyszłości. Jeszcze nie opanowałem tego. Może mi pan pomóc? Aha, czy okej. Okej. Przepraszam za zwłokę. Tak więc to jest nasz zespół, który funkcjonuje w ramach Krajowego Ośrodka Bilansowania i Zarządzania Emisjami. To jest kilkanaście osób, z których większość z nas specjalizuje się w trochę innych dziedzinach, typu energetyka, transport, rolnictwo, właśnie system handlu uprawnieniami do emisji. Co nas łączy? Łączą nas te raporty, te badania, które robimy na temat wpływu polityki energetyczno-klimatycznej na gospodarkę, wpływu społecznego. Posiadamy w swoim zasobie kilka modeli, które nam to ułatwiają robić. To jest model CGE, duży model ekonomiczny zawierający wszystkie sektory gospodarki, model światowy. Ponadto mamy jeszcze modele sektorowe, model dla transportu, rolnictwa i energetyki przede wszystkim. Kilka słów na temat polityki klimatycznej i przyszłości polityki klimatycznej. W tej chwili, pewnie jak dobrze Państwo wiecie, mamy pakiet Fit for 55, cele redukcyjne wynikające z tego pakietu. Pakiet jest częściowo wdrożony, jeszcze nie wdrożyliśmy wszystkiego. Pracujemy, w szczególności państwa członkowskie pracują nad wdrożeniem CBAM-u, pracujemy jeszcze nad wdrożeniem ETS-u 2 dla budownictwa, czy dla budynków i transportu. I pojawia nam się w tej chwili nowy cel redukcyjny i zapewne niedługo nowy pakiet legislacyjny, który zaproponuje nam Komisja Europejska, dotyczący właśnie celu redukcyjnego na 2040 rok. I teraz tak, jesteśmy dzisiaj z celem na 30 roku ustalonym na 55%. Myślimy już o roku 2040 i mamy jednocześnie cel na 2050 rok, neutralność klimatyczna, na który się wszyscy zgodziliśmy. Komisja Europejska na początku tego roku opublikowała Impact Assessment i jednocześnie zaproponowała nam, że ten cel będzie równy 90% w stosunku do 1990 roku. Co zrobiono, żeby ten cel ogłosić? No przede wszystkim podstawą była właśnie ta ocena wpływu, Impact Assessment, ale jeszcze wcześniej mieliśmy propozycję Europejskiej Rady Naukowej do spraw zmian klimatu, która jak gdyby popierała tą propozycję i oni napisali, że Unia Europejska jest gotowa do spełnienia celu redukcyjnego od 90 do 95% netto. Ponadto jeszcze Komisja Europejska w zeszłym roku przeprowadziła konsultacje społeczne i z tych konsultacji społecznych wynikło, że społeczeństwo europejskie zgadza się na podniesienie celów redukcyjnych. Generalnie popieramy politykę proklimatyczną. Natomiast cel redukcyjny, taki średni cel redukcyjny, jaki zgłosili respondenci, był już zupełnie inny. I tutaj dla Państwa zestawiłem, to było 77%. Widzicie, jaki jest wielki dysonans pomiędzy tym, co proponuje nam Komisja, co zaproponowała nam Rada Naukowa, a tym, co sami twierdzimy. Tak? Komisja, żeby w Impact Assessmencie, żeby zaproponować ten cel, przedstawiła nam trzy scenariusze. Z tych scenariuszy jeden zbliżał się bardziej do tego średniego celu. To był taki cel na 2040 rok, który został ustalony na podstawie linii prostej, łączącej 2030 rok i neutralność klimatyczną. To był scenariusz S1, on nie przeszedł. Później był jeszcze scenariusz S2, który zakładał kontynuację polityki klimatycznej według pakietu Fit for 55. To się też nie udało. No i wybrano najbardziej ambitny scenariusz. W związku z tym możemy się spodziewać, że cel redukcyjny i ambicje klimatyczne będą nam rosły w nowej propozycji Komisji, która ma być przedstawiona w nowym pakiecie legislacyjnym, przepraszam, który ma być przedstawiony w lutym w następnym roku, w 2025. Teraz co się staje z ETS-em? Według obecnej polityki klimatycznej mamy osiągnąć 62% redukcji w 2030 roku. I ETS ma to do siebie, że główny cel, jakby ten cel redukcyjny jest wyznaczany takim wskaźnikiem Linear Reduction Factor. On decyduje o tym, ile uprawnień tak naprawdę rok do roku jest zabieranych z rynku, ile uprawnień nowych się pojawia. I na wykresie przedstawiłem Państwu, jak może to wyglądać i to widzicie Państwo, że blisko 2040 roku, jeżeli będziemy się trzymać obecnej polityki, nic nie zmienimy w ETS-ie, to po prostu nie będzie nowych uprawnień. Czyli tak naprawdę nie powinno być już emisji w ETS-ie. Ale pewnie tak się nie stanie. Dlaczego? Dlatego, że sama Komisja Europejska pokazuje nam, że te emisje będą jeszcze. Odwołując się tutaj do impact assessmentu, właśnie do oceny wpływu, która we wszystkich scenariuszach, łącznie z tym najbardziej ambitnym, pokazuje nam jeszcze emisje w ETS-ie.
Zakładamy więc, że coś będzie trzeba zrobić, żeby utrzymać ETS jako główne narzędzie polityki redukcyjnej, polityki klimatycznej. Nie będziemy zamykać zakładów, nie będziemy rezygnować z tej polityki. No i co możemy zrobić? W Centrum Analiz Klimatyczno-Energetycznych przeanalizowaliśmy trzy warianty takich rozwiązań. Naszym zdaniem to są warianty takie najbardziej optymalne albo najbardziej prawdopodobne, możemy tak powiedzieć. Rozszerzenie ETS-u o nowe sektory, uwzględnienie pochłaniania dwutlenku węgla w systemie ETS lub też zakup offsetów albo zakup innych jednostek z innych systemów, takie łączenie systemów. Nie musi to być łączenie polegające na takim łączeniu 1 do 1, tak że będziemy się łączyć i bezwarunkowo wymieniać jednostki. Możemy to robić przez jakieś instytucje z jakimiś warunkami, ale mimo wszystko będziemy jak gdyby pożyczać od nich te jednostki. Każdy z tych rozwiązań ma jakby trochę swoje wady i zalety. Niektóre mają przede wszystkim zalety, to chciałem od razu powiedzieć. Rozszerzenie systemu ETS, ono pewnie nastąpi, dlatego że coraz więcej się o tym mówi i coraz więcej się mówi o tym, że system ETS 1 i ETS 2 będą łączone. ETS 1, mam na myśli tutaj ten główny system, który obecnie funkcjonuje. ETS 2, wiecie Państwo, dla budynków i transportu. Komu to się opłaca, a komu nie. Generalnie w skali Unii Europejskiej to się opłaca nam wszystkim, natomiast jeżeli spojrzymy tak z perspektywy danego regionu albo państwa członkowskiego, to może być różnie, bo niektóre regiony można wykazać, że będą miały nadwyżki uprawnień w tym systemie. Jeżeli połączymy systemy, to dla nich to będzie mniej opłacalne, dlatego że cena w ETS 2 będzie prawdopodobnie wyższa niż cena w ETS 1, ale generalnie zyskujemy na tym wszyscy, tak więc możemy optować za tym pomysłem. Poza tym daje on nam trochę czasu, tak? Zwiększa nam się cap, zmienia nam się linear reduction factor, albo nawet jeżeli się nie zmieni, to będziemy mieli więcej uprawnień do zabierania rok do roku. Teraz tak, wprowadzenie technologii usuwania dwutlenku węgla. To generalnie się opłaca nam wszystkim. No jeżeli założymy, że redukcje w ETS-ie po jakimś czasie już teraz są kosztowne, tak? A że jak będziemy się zbliżać po 2030 roku do 2040 roku, będzie tych uprawnień coraz mniej, emisji będzie coraz mniej, redukcje będą coraz droższe. W związku z tym będziemy je musieli jakoś rekompensować. Jak uwzględnimy jednostki pochłaniania w systemie ETS, to będziemy mogli je kupować i instalacje będą mogły się z nich rozliczać wszędzie tam, gdzie jest bardzo drogo redukować, albo to się po prostu nie opłaca z jakichś powodów ekonomicznych, technicznych i tak dalej. I tak jak dla Państwa zestawiłem na slajdzie, generalnie ma to pozytywny skutek, a nawet dla Polski jeden z największych pozytywnych skutków, dlatego że mamy trochę inny punkt startowy. Tak? W tym momencie, przykładowo 2023 rok, 60% wytwarzania energii elektrycznej to jest węgiel.
Jesteśmy takim trochę ewenementem w skali Unii Europejskiej. Do 2030 roku pewnie zrobimy dużo, ale myślę, że nie zrobimy na tyle dużo, żeby się zdekarbonizować. I myślę, że pełna dekarbonizacja jest możliwa, przynajmniej w przypadku polskim, około 2040 roku właśnie. Tak więc wcześniej dobrze by było mieć możliwość kupowania tych jednostek i rekompensowania emisji, albo przynajmniej płacenia mniej za uprawnienia, których będzie już bardzo mało. Teraz tak, kolejnym elementem, już trzecim, jest powstanie, wykorzystanie offsetów, wykorzystanie innych jednostek z innych systemów handlu uprawnieniami do emisji, łączenie systemów i powstanie instytucji, która mogłaby to nadzorować. Znaczy, powstanie instytucji nie jest konieczne, natomiast ono jest dobre z tego punktu widzenia, że my będziemy mogli rewidować troszkę rynek, tak? <clears throat> Zakładamy, że będziemy mieli wpływ na podaż uprawnień i w ten sposób będziemy mogli troszkę ustalać ceny, żeby one nie były za wysokie, a nie oczywiście za niskie, żeby tych uprawnień nie napływało za dużo. Tutaj zostawiłem dla Państwa przykład, jak mógłby taki bank funkcjonować i jakie on ma priorytety. Czyli tak, głównie zarządzałby podażą nowych jednostek, podażą removalsów, podażą jednostek pochodzących z innych systemów. Dodatkowo jeszcze mógłby zastąpić w systemie ETS rezerwę stabilizacyjną, tak? MSR. Wiemy, że rezerwa działa, ale wszyscy mamy do niej zastrzeżenia. Ale jeżeli nie wszyscy, to na pewno ci, którzy pracują blisko systemu handlu uprawnieniami do emisji, zdają sobie sprawę z tego, że rezerwa działa z pewnym opóźnieniem. Widzi to, co się dzieje w systemie z rocznym bądź dwuletnim opóźnieniem, w zależności jak na to patrzymy, i w ten sposób reaguje. Taki bank albo instytucja mogłaby robić to znacznie szybciej interweniować. W związku z tym moglibyśmy się pozbyć dużych wahań cen uprawnień do emisji, które jeżeli tych uprawnień będzie mało i jeszcze dodatkowo będziemy mieli możliwość, albo inaczej, będą miały dostęp do rynku instytucje, które nie muszą się rozliczać z uprawnień, no to mogą jeszcze bardziej wpływać na te ceny. Prawda? W związku z tym chyba potrzebujemy takiego nadzorcy, który by po prostu rewidował rynek i mógł działać w momencie, kiedy te działania są potrzebne. Teraz tak sumarycznie, na sam koniec chciałbym przedstawić Państwu trochę szerszy kontekst gospodarczy. To jest tak, że nie unikniemy polityki klimatycznej. Ona już poszła bardzo daleko i będziemy się musieli z nią mierzyć. W związku z tym z pewnością Unia Europejska, wszystkie państwa członkowskie, komisja i tak dalej, cały aparat administracyjny będzie patrzył z punktu widzenia rozszerzania systemu handlu uprawnieniami do emisji na nowe sektory. Będziemy bardziej patrzeć na to, żeby redukować emisje we wszystkich gałęziach gospodarki. Dodatkowo ta cena będzie rosła. Ona może nie urosnąć w następnym roku, ale w perspektywie 2030-2040 roku będziemy mieli coraz droższe uprawnienia do emisji. Zresztą u nas w Centrum Analiz Klimatyczno-Energetycznych robimy takie ćwiczenia, że podajemy w naszych raportach krańcowe koszty redukcji emisji. I one są bardzo wysokie. W 2050 roku w systemie ETS, jeżeli zostałby ten system tak jak teraz, to jest koszt ponad 400 euro za tonę. Czyli właściwie już nam się wszystkie technologie opłacają, łącznie z bezpośrednim wychwytem CO2 z powietrza, tak? Przy tego typu cenach. To jest pierwsza rzecz, o której chciałem wspomnieć. Kolejna rzecz to jest CBAM i jego wpływ na konkurencyjność. Żeby się przy wysokich cenach uprawnień do emisji, przy wyjściu bezpłatnych przydziałów, bo to też nastąpi pewnie wkrótce, znaczy mówię tutaj o roku po 2030, tak? W tym momencie będziemy mieli pierwszą fazę niedługo wdrożenia CBAM, będziemy stopniowo likwidować bezpłatne przydziały tylko w tych sektorach, które będą objęte CBAM-em. Później może się pojawić pomysł rozszerzenia CBAM-u na nowe sektory i będziemy mieli też wyjście z bezpłatnego przydziału. W związku z tym aukcja będzie jakby taką priorytetową formą rozdziału uprawnień w ogóle. Jeżeli pozbędziemy się aukcji, będziemy mieli CBAM jako zabezpieczenie przed ucieczką emisji, to trzeba pamiętać o tym, że będziemy mieli też konsekwencje pewne. Przynajmniej na obecnym etapie nie chronimy na przykład eksporterów, tak? Rosną nam koszty produkcji z uwagi na rosnące ceny emisji CO2, tak więc musimy się też tym zainteresować. Myślę, że w przyszłości rejestrator będzie musiał po pierwsze obejmować coraz więcej sektorów, po drugie coraz większy zakres emisji, na przykład całkowity ślad węglowy i tak dalej. Albo też pomyśleć o czymś, co zrównoważy nam trochę koszty produkcji, typu właśnie łączenie sektorów albo wykorzystanie jednostek pochłaniania, o którym jest drugi punkt. Ostatnią, kolejną bardzo ważną kwestią są kwestie finansowe, kwestie inwestycji. I tutaj chciałem zaznaczyć, że przede wszystkim powinniśmy właściwie korzystać z tego, co nam daje system ETS, bo system ETS to są ogromne przychody w tej chwili, ogromne przychody do budżetu państw członkowskich, nie tylko Polski. W związku z tym mamy też szereg mechanizmów, szereg Funduszy, które działają w ramach systemu ETS, korzystają z niego. Polska też z niego korzysta. Między innymi z Funduszu Modernizacyjnego, którym mamy jeden z największy udział generalnie. Tak więc teraz w obecnej dekadzie i w przyszłej dekadzie to będzie czas na bardzo duże inwestycje w przemyśle, inwestycje, które pozwolą przynajmniej częściowo albo w znacznej części nam się zdekarbonizować. I Polska nie może tego przespać. O ile wierzę, że system energetyczny jest w stanie to wykonać, bo to są technologie, które są teraz znane, tak, i możemy to zrobić. To będzie tylko kosztowne, z pewnością doprowadzi do wzrostu kosztów energii elektrycznej, przynajmniej do 2030 roku. Później być może te koszty wcale nie będą tak rosnąć z uwagi na stopniową dekarbonizację sektora. Natomiast musimy bardzo dużo zrobić w przemyśle, żebyśmy mogli być konkurencyjni na rynkach światowych. I to właściwie tyle, co przygotowałem dla Państwa. Jeżeli są jakieś pytania, to zapraszam.